Kto to Szymol? Bo ja nie wiem, co on robi w internecie.
Pluję dla lasek na streamie do mordy.
Dostałem współpracę. Stronkę do kręcenia eskortkami na kole fortuny. Będę się starał, żeby każda dziewczyna, która tutaj przyjdzie, była wyruchana. Plus wideo na Telegram. Możliwe, że zapalenie krtani jest od lizania dupy azercy. Dzień dobry, dzień dobry. Byłem dzisiaj u lekarza, mam zapalenie krtani. Wkładał mi jakąś taką kamerkę do tego, do gardła. Absolutnie zakazane jest, żebym palił papierosy. Pamiętajcie, że 11 maja jest wyjazd do Białegostoku. Jadę na razie ja, Seba i Plomba, Plombito. Gadałem z Dominiką, tą z ładną dupeczką. Powiedziała, że ogarnie nam wejście z kamerką do klubu i razem z nami pójdzie, więc już jest jedna sraka ogarnięta. A będzie tak lizane te sraczysko, że... Ach. Czemu ty opuchniętą twarz masz cały czas? Może dlatego, że biorę testosteron i mam retencję wody. Pewnie dlatego. Następna sprawa. Zostało mi chyba do zarobienia 6000 złotych na tym. Na Kicku i wybiję 100 tysięcy na miesiąc. Możliwe, że Gabcia dołączy do Gips spółki. Takie na razie plotki chodzą, że może dołączy. Ale dlatego się spotykamy. Zarząd Gips spółki spotyka się w Krakowie 3 maja. Proszę nie? Stary, no to jest dobra zadymiara. Spokojnie, dajcie jej szansę. Dajcie jej szansę. Ja wiem, co ona potrafi i... <clears throat> Pokaż tą Gabcię. Dobra, już pokazuję Gabcię. Ona fajna jest. Tu masz Gabcię. No zła? Możliwe, że zapalenie krtani jest od lizania dupy azercy. Tak. No jest potencjał, jest potencjał. Zobacz. To wygląda, jakby to zdjęcie do jakiejś... przed nagrywaniem pornola było, nie? Dostałem współpracę. Dostałem współpracę, panowie. Współpracę, których w Polsce nikt nie miał. Strona, która mi się zajebiście podoba. Będzie to przyjemność tam pokręcić sobie. Polska strona nie, strona jest ze Stanów Zjednoczonych. Stronkę do kręcenia eskortkami na kole fortuny. Ej, kurwa, jakby coś takiego wymyślili, połączyć Euro Escort Girls z takim keydropem i powstanie ci, że możesz otworzyć skrzynkę albo ci wypadnie taka azerka jak ta, która lizałem dupę, <clears throat> albo chłopak ci wylosowuje. Albo na przykład jak, wiesz, jak masz tam na keydropie miałeś, że losujesz, jest słaby skin, to na przykład słaby skin to premium na Pornhuba. Coś takiego można. Update złoty update. Dzisiaj rozmawiałem z Trumanem, który mieszkał w sensie prosił o kontakt do mnie, rozmawiałem przez telefon z Trumanem. Powiedział, że będę miał problemy od pierwszego dnia na złotej. Że bardzo szybko oni tam wypierdolą, że no ogólnie Nie pozwolą mi tam robić kompletnie nic. I no ale obiecałem, więc i tak mam to w najwyżej mnie na 60 tysięcy na złotej i musimy tam, muszę się tam znaleźć. Najwyżej ale dużo pieniędzy, muszę się znaleźć na złotej. Muszę dopiąć swojego, to był cel i muszę tam być. Następna rzecz. Od maja są resetowane te punkty. Będzie włączona ruletka, będzie włączony gambling i będą włączone slotsy. Oglądając streama, zbierasz punkty. Pierwsze, miałem zrobić, że top 3 osoby, które będą tutaj w rankingu, dostają odpowiednio 500, 200 i 100 zł. Ale zrobię inaczej. Za pierwsze miejsce będzie 1000 i będzie leciało w dół i pierwsze 10 osób dostanie na koniec miesiąca wypłatę. Warto oglądać, warto tu siedzieć i ten. No i po prostu się starać, bo można wygrać pieniążki. Następna rzecz, gdzie będzie można zarobić na mnie, w sensie ode mnie pieniądze, to są TikToki. Wprowadzam płacenie za TikToki. Na razie nie podaję szczegółów, ale będzie to tak, że robisz TikToka ze mną, coś takiego jak Melstroj. Robisz TikToka ze mną, robisz takiego TikToka, jeżeli TikTok będzie miał określoną liczbę wyświetleń, dostajesz pieniądze. Cały regulamin podam 6 maja, jak to będzie wyglądało. Będzie można zarobić pieniędzy ogólnie. DWL shoty. O cholera, nawet jest ten? Fajnie, fajnie, bardzo mi się podoba. Ty, ej, nawet masz dużo wyświetleń. Dobrze, rób. Podoba mi się. Jeszcze jedna rzecz, co muszę powiedzieć. Zaczęły odzywać się do mnie laski, bo że zacząłem je followować, to już wam dawno mówiłem, nie? I lajkować fotki. To jest jedna rzecz. Zaczęły się do mnie odzywać laski, które chcą występować na streamie. Rozumiesz to? Ja już nie muszę szukać, zaczęły do mnie pisać. Tak, będę się starał, żeby każda dziewczyna, która tutaj przyjdzie, była wyruchana, plus wideo na Telegram. Tak jak Melstroj robił. Siedzi sobie, siedzi dziewczyną, mówi do łazienki, jakaś tam pała, jakieś tam foteczki w łazience i cyk na Telegram. A i następna dupa, która tu przyjdzie, powiedziałem już, żeby się ubrała porządnie, czyli pończochy, wywalone cyce i raczej będzie taki wymóg, żeby się tutaj ubierać na moje streamy raczej seksownie, a nie golf i dżinsy, nie? Żeby było na co popatrzeć. Dobra, idziemy robić tego tatara. Dobra, jak siekacie tatara, to musi być zajebiście ostry nóż. Teraz to jest polędwica wołowa. Najlepszy tatar jest z polędwicy wołowej. Ten kawałek kosztował 40 zł. Więc jest, no jest polędwica wołowa jest droga. Moja taktyka na robienie tatara to jest takie coś. Kroisz sobie w takie cienkie plasterki najpierw. Kroisz na jeszcze mniejsze plasterki. I teraz to na takie kwadraciki mniejsze kroisz, nie? Im drobniej, tym lepiej. Tyle wyszło. I do lodówki, żeby to mięso było zimne, bo tatar musi być zimny, nie może być tatar ciepły.
Grzybek do tatara przecież zajebisty jest.
Włóż tu gotóweczkę.
O, dobra. Nie jest na środku, ale
Ona spadają oknami.
tak to wygląda. Testuję? Tak, wiem. Już testujemy.
Dominator patrzy.
Dominator i sutonator, ej!
Ja jaki dobry.
Dominator i sutonator, jaka parka.
Dole. No nie jadłem lepszego tatara nigdzie podanego. W końcu Dominisio.
O której celowo powinno się zacząć o 20.
Ej, a ta po prawej jaka fajna. Kto to jest po prawej? Sprawdzam.
Jakie k***wa prostytutki?
<laughs>
Szymol ogląda.
Cel na maj to jest 150 tysięcy złotych na miesiąc zrobić. Jeżeli, bo będą daily streamy w maju.
Pasztety, no ale tutaj wchodzimy w bardzo niebezpieczne ten, bo...
Pasztety! Gdzie? W którym miejscu?
Nie no, ona jest zajebiste ciało.
Nie, no bo jak wchodzimy w ocenie...
Fajne jest. O Jezu.
Szymool chce ci odebrać twój harem i powiedział, że zrobi większy od twojego i twoje laski namówi na OnlyFans i mówi, że jego golf jest lepszy od twojego na rola i porno.
Ja nie mam golfa na... <laughs> To nie ja. <clears throat> Nie mówiłem tak.
Jaki? Kto to Szymol? Bo ja nie wiem, kto to Szymol.
Jak można nie wiedzieć, to to ja?
To jest jakiś youtuber?
No.
Co on robi w internecie?
Pluję dla lasek na streamie do mordy.
Aha.
<laughs> To i podsumowane, kur...
Szymol, nie przejdziemy na twoją ciemną stronę.
<clears throat> Podsumowanie.
Wiem, jestem spięty trochę.
A ona już umówiona ze mną, nie? To nic nie mówi. Jezu.
Ale to wiecie...
<laughs> Czy Adam... Dlaczego Adam nie ma streama? Pojechał do Wenecji i nie ma streama. Dlaczego? Pytam cię, Adam. Dlaczego? <coughs> Prawie się udusiłem. Kurwa, dlaczego? Ej, ja tu mieszkam.
Zesrałeś się kiedyś w kalosze.
To jest mój blok, patrzcie. Tutaj.
Ostatnio stałem 2 godziny w korku i prawie doszło do tragedii.
Tutaj, to jest mój blok. On idzie do mnie, czy co? A nie, kurwa, to nie z tej strony. Ludzie, którzy streamują na Twitchu i nie przychodzą na Kicka, mimo tego, że wiedzą, jakie są zajebiste zarobki, nie przychodzą dlatego, że nie mogą przenieść swojego community z Twitcha na Kicka. Bo to jest community twitchowe. Ale jeżeli twoje community nie chce przenieść z Twitcha na Kicka, to znaczy, że to community nigdy nie było twoje.
To chuj.
To nie jest twoje community, to jest community twitchowe. Ty nie zbudowałeś swojego community, jeżeli nie możesz przenieść go na Kicka. Ja zbudowałem swoje community, moje community przeszło razem ze mną na Kicka. Więc takie, co streamują na Twitchu i mówią, że nie przechodzą, bo coś tam, to są które nie mają swojego community. No i tyle. To jedyny dla mnie racjonalny powód, dlaczego oni nie przechodzą na Kicka. Bo innego powodu nie znam. Podejrzewam, że może Franek się boi dlatego, że nie przeniesie ich na Kicka, Bo on ma tych widzów z TikToka dużo. I oni nie potrafią odpalić Kicka nawet. Mówiłem wam, że gościu mi na TikToku skomentował, jak go oglądać. Tam ktoś pisał, trzeba mieć suba. A on odpisał, <laughs> mimo tego, że na TikToku jest napisane, na każdym moim TikToku kick.com/szymol. I gościu pyta w komentarzach. Bo odpisali coś tam, że musisz mieć suba. A gościu, a to ludzie mu płacą za to, że oglądają, a gościu, no tak, płacą. <laughs> Rozumiesz to? A, jeszcze nie mówiłem wam, jeszcze jest jedna zajebiście kontentowa rzecz, którą chciałem zrobić bez streama nawet, a teraz będę mógł to zrobić na streamie, bo napisał do mnie instruktor od kitesurfingu, nasz widz na Discordzie. Będzie stream tygodniowy z pobytu na Helu i gościu rozwiązał problem, jak zrobić, żeby był stream z kitesurfingu. Ja będę miał ten latawiec, będę na desce, bez backpacka, a kolega tego instruktora mojego będzie na motorówce za mną pływał i będzie nagrywał mnie z motorówki, nie? Zapłacę mu i on będzie nagrywał mnie z motorówki. Wyobrażacie to sobie? 200 IQ i będziecie mogli patrzeć, jak się uczę pływać tam, latać na tym kitesurfingu. I w tydzień czasu powiedział, że mnie nauczy pływać na kajcie. Do pomysł, co? Może być też zrobić wykrywacz. Nara, siema bryndza. Siemano, do zobaczenia, widzowie. Kocham was wszystkich. Dzięki, że byliście.